Hej, tam gdzie zna czarnej wody, Siada na konko za wody Czule na sież dziewczyną Jeszcze czule z Ukrainą Hej, hej, hej Sokoły omijajcie góry, lasy, doły. Zwoń, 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 dzwoneczku, Mój step po w Hej, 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 hej. Zwoń, zwoń, dzwoń Wiele dzięczart jest na świecie Lecz najwięcej w Ukrainie Tam me serce pozostałe Przy korkanej mej dziewczynie Hej, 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 co są kołe? góry lasem kołem Zwoń, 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 zwoń Puste koły z koroneczku Hej, hej, hej dzwoń, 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 dzwoneczku ustępowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń żal, żal, za dziedziną za zieloną Ukrainą żal, żal, serce płacze już się więcej nie zobaczę hej, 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 sokoły obijajcie góry, lasy, doby dzwoń, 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 dzwoneczku ustępowy, skowroneczku, hej Wina, wina, wina dajcie, a jak umrę pochowajcie. Na zielonej Ukrainie przykochanej mej dziewczyny. Słowi, omyjcie góry za sedowy, dzwon, dzwon, dzwonek szku, muśćte poby hej, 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 Słowi, omyjcie góry za sedowy, dzwon, dzwon, dzwonek szku, muśćte poby skoro hej, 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 hej. Step more with swan swan